Muszę zacząć od tego, że się myliłem. Myliłem się, bo chociaż Dragon Age Veilguard nie jest grą, która specjalnie mnie zachwyciła, spędziłem z nią kilka udanych godzin, a później coraz bardziej mnie męczyła i coraz bardziej widziałem, jak to nie jest gra, której oczekiwałem jako fan Dragon Age, czy w ogóle fan RPGów, to powiedziałem, że spodziewam się, że ta gra sprzeda się całkiem nieźle. Nie sprzedała się. <laughs> EA, czyli Electronic Arts, który jest wydawcą gry i właścicielem de facto studia BioWare, nie jest zadowolony z wyników sprzedaży. Na tyle, że kilka dni temu Jason Schreier, czyli dziennikarz, który siedzi w branży game devowej od bardzo wielu lat, wiarygodne źródło informacji, w raporcie dla Bloomberga napisał, że BioWare zwolniło 100 osób z 200 łącznie w studio, czyli nad Mass Effectem 5, czyli jedyną grą, która jest na horyzoncie w tym momencie, jeżeli chodzi o BioWare, będzie pracowała połowa dotychczasowego składu studia. Z 200 zredukowano firmę do 100 osób, czyli 50% załogi zostało wyrzucone. Dobra, może to jest za mocne słowo, zostało zwolnione, straciło pracę. Ale wiecie, w świecie korporacji i zarządzania to się mówi restrukturyzacja. Na gry online w krótkim artykule Jakuba Błażewicza możecie przeczytać, że według informacji Schreiera pracownicy BioWare obwiniają Electronic Arts o obecną sytuację studia. Wskazują głównie na problematyczną produkcję czwartego Dragon Age'a wskutek decyzji wydawcy. To EA miało bowiem anulować wczesną wersję RPGa na rzecz tytułu z elementami gry usługi, lecz później wycofało się z tego pomysłu. W takiej sytuacji, jak twierdzili rozmówcy Schreiera, większość deweloperów miałaby problem z wydaniem świetnej produkcji. Czyli, i mogę to potwierdzić na tyle, na ile śledziłem te informacje, bo jak już powiedziałem, ja jestem fanem serii Dragon Age od samego początku i bardzo czekałem na Veilguard, ale proces powstawania tej gry był długi i turbulentny do stopnia, w którym dotarły do graczy i opinii publicznej informacje, że pierwsza wersja tej gry, jeszcze zatytułowana Dreadwolf, została przekreślona. Czyli byli jacyś ludzie w garniturach, którzy stwierdzili, wiecie co jest teraz modne? Takie właśnie gry. To teraz pójdźmy bardziej w grę usługę, wiecie, bo to jest takie popularne obecnie. I może z tego potem pozostał taki, a nie inny styl graficzny, jaki mamy w Veilguard. Wiecie, chodzi o to, że w trakcie procesu produkcji zmieniała się koncepcja. Raz, a może nawet i dwa razy. Trzeba było skreślać to, co zostało już zaprojektowane. Trzeba było to przeprojektować, trzeba było myśleć o nowych priorytetach, o nowych celach i żadna z tych rzeczy nie wyszła od ludzi, którzy faktycznie siedzieli i pracowali nad tą grą, czyli tych 100 osób, które zostały zwolnione. I w tym kontekście głośne są słowa producenta z firmy Larian, która zrobiła Baldur's Gate'a 3 i odniosła ogromny sukces, czyli Michaela Dowsa, który powiedział: zawsze cierpią ludzie położeni niżej w łańcuchu pokarmowym, gdy strategia ludzi postawionych wyżej stanowi problem. Na pirackim statku wyrzucono by kapitana za burtę. Firmy zajmujące się grami powinny być zarządzane Jak statki pirackie. I podkreśla, że jego zdaniem dochodzi za szybko do takich decyzji co do przyszłego kierunku. Trochę się potem Michael Douse z tych słów wycofywał, bo to rzeczywiście brzmi dość ostro, ale wszyscy zrozumieli jego przekaz. Więc kontynuował swoje myśli w trochę bardziej kulturalny sposób, mówiąc, że jakże charakterystyczne dla takich korporacji jak EA jest rozwiązywanie długoterminowego problemu w sposób krótkoterminowy, jakim jest po prostu, no cóż, cięcie kosztów, czyli w tym wypadku restrukturyzacja, czyli w tym wypadku zwolnienie połowy ekipy, no bo po prostu nie będą kosztowali tyle. Ale Douse stawia bardzo ciekawą myśl na końcu, mówiąc, a może powinieneś zastanowić się, w jaki sposób chcesz współpracować ze swoimi deweloperami i ich słuchać, także ludźmi, których delegujesz do zadań zarządczych i tego, jaki ma być kierunek i wizja tej gry, a następnie nie wpierdalać im się w ich robotę i ułatwić tę robotę, zamiast ich zwalniać. Może być tak, że będzie to dla ciebie znacznie bardziej zyskowne, nie tylko mniej kosztowne. I warto się w tym miejscu zatrzymać i zadać sobie pytanie, kto odpowiada za porażkę Dragon Age Veilguard? No, ośmielę się założyć, że nie ludzie, którzy robili animacje postaci, nie ludzie, którzy projektowali ich ubiory i akcesoria, nie artyści 2D, nie artyści 3D, nie ludzie, którzy zrobili kapitalną muzykę do tej gry, w tym Hans Zimmer, nawet niekoniecznie ludzie, którzy pisali często słabe dialogi, średnio angażujące questy, nie ludzie, którzy dodali dodatkowe zaimki, nie ludzie, którzy napisali kwestię dialogową, która sprawia, że masz robić pompki, nie ludzie, którzy zajmowali się programowaniem i dostosowaniem silnika do Dragon Age'a, nie ludzie, którzy optymalizowali, nie ludzie, którzy testowali. Mógłbym mnożyć i mnożyć, tych osób w procesie produkcji było nawet więcej niż 200, ale zmierzam tylko do tego, że to nie ich praca, która trwała kilka lat, jest przyczyną porażki Dragon Age'a. Nie każdy z tych poszczególnych elementów. Nie tak, jak chcieliby niektórzy, że właśnie to, że trzeba robić pompki, bo zwróciło się niewłaściwymi zaimkami do jednej postaci, sprawiło, że gracze nie chcą kupować Dragon Age'a. Nie, to jest suma wszystkich decyzji, które sprawiły, że Dragon Age jest po prostu rozczarowującą grą dla fanów Dragon Age'a i dla sympatyków gier RPG w ogóle. Że proces był turbulentny, że gra była w cholerę kosztowna, bo zawsze patrzy się na to, jak zestawi się zyski czy przychody z kosztami, które się poniosło na proces developmentu. I ten proces developmentu był złożony nie dlatego, że ktoś nie wiedział, jak zaprojektować określoną postać, że ktoś myślał, jak mają brzmieć odpowiednie zaimki, że ktoś nie mógł napisać fabuły. Nie! Wynikała tylko i wyłącznie stąd, że zmieniały się priorytety, które zapadały na poziomie sztywnych garniturów. Więc rację ma producent Lariana, mówiąc, że jakąś głęboką niesprawiedliwością jest to, że są ludzie, którzy ingerują w ten proces twórczy. Ludzie, którzy faktycznie tworzą metawizję gry.
Wizją gry jest to, o czym ona będzie, co bohater mniej więcej będzie robił, jaki będzie gameplay loop, jakie będą podstawowe mechaniki, systemy. Jasne, to jest to, co jest wizją gry, ale nad wizją jest pewna metawizja gry, która odpowiada na pytanie, jaki to ma być gatunek, z jakich innych gatunków ma czerpać, jakie są inne gry, które są benchmarkiem dla naszej, jak będzie dystrybuowana ta gra, jaki będzie jej koszt, jaka będzie jej cena i z czym ma się kojarzyć, do jakiej grupy odbiorców ma trafić i być może w jakie obecnie popularne na rynku gier trendy ma się wpisywać, między innymi gatunkowo i właśnie mechanicznie. Mówię o tym, że współczesną branżą gier nie rządzi proces twórczy, tylko proces marketingowy, rozpoznania i zrozumienia rynku i dopasowania do niego produktu. I to ci ludzie, którzy odpowiadali za marketing i strategię na najwyższym poziomie zarządczym, spierdolili. To przez nich ta gra powstawała długo. To przez nich jako suma elementów jest rozczarowująca albo niewystarczająco satysfakcjonująca dla graczy i w efekcie dla kontrahentów, dla akcjonariuszy, dla inwestorów i także dla samych pracowników, którzy być może nie są do końca dumni ze swojego dzieła, a z pewnością nie są dumni, kiedy połowa ich kolegów i koleżanek wylatuje z pracy. I to, co mówi Michael Douse, jest zasadne, jeżeli chodzi o to, co mówi o problemie długoterminowym. To nie jest pierwszy raz, kiedy BioWare daje dupy, bo Electronic Arts dało dupy. Widać tendencję spadkową, odkąd Electronic Arts przejęło BioWare, że gry są coraz gorsze od BioWare'u i że jednocześnie odnoszą coraz gorszy sukces. Nie, przepraszam, przejęzyczyłem się, ponoszą coraz większą porażkę. Wspomnę o Mass Effect Andromeda. Wspomnę o Anthem, o którym już nikt kurwa nie pamięta, bo to była zła gra, która była niepotrzebna, ale pokazywała, jak bardzo Electronic Arts goni za trendami, jak chce stworzyć kolejny produkt, który wpisze się w aktualne, jakim się wydaje, oczekiwania rynku. I tak pewnie było z Dragon Age'em, który na początku tworzony był jako gra, która w ogóle była, jak już powiedziałem, live usługą, może miałaby jakieś funkcje online, byłaby jeszcze bardziej rozczarowująca. I potem się okazało, że no, musimy zmienić koncepcję, bo w sumie ta moda już przeminęła. To teraz musimy się zastanowić, jak z tego zrobić w miarę dobre RPG. I wyszło z tego takie sobie RPG, które nie zadowoliło nikogo, za to pochłonęło masę pieniędzy. I mógłbym teraz czynić tutaj aluzję do Concorda, że również Concord to nie jest gra, w której zawalili ludzie, którzy projektowali mapy, mechaniki, ludzie, którzy tworzyli tam lore, fabułę, bo jak nawet pokazał odcinek Secret Level, to całkiem było okej. Coś tam było ciekawego, jakieś fajne postaci gdzieś tam były w tle. Nie, to byli ludzie, którzy stwierdzili, to ma być gra w takim gatunku, która ma naśladować tego typu gry. Chcemy stworzyć swojego Overwatcha. Ja sobie wyobrażam, że był jakiś człowiek w garniturze, bardzo drogi zegarek na ręce, w sumie na tej, bo na lewej się nosi zegarek, ja nie noszę, więc popierdoliło mi się. Człowiek, który jeździ naprawdę bardzo dobrym samochodem, siedział i powiedział, my musimy mieć swojego Overwatcha. W przypadku Dragon Age'a mógł powiedzieć coś podobnego. I to jest powód, dla którego potem ta gra nie odniosła sukcesu. Nawet to jedno zdanie. Ale wiecie co?
Właśnie ten człowiek z bardzo drogim zegarkiem, w bardzo dobrym garniturze, z zajebistym autem, które parkuje przed siedzibą i nikt inny nie może zająć jego miejsca parkingowego. To jest ten człowiek, który nie poniesie konsekwencji. To jest ten człowiek, który zachowa swoje stanowisko. I to nie jest game director. To nie jest lead game designer. To nie jest żaden z tych producentów wysoko postawionych w BioWare, chociaż uważam, że oni również ponoszą jakąś za to odpowiedzialność, a w szczególności reżyser, czy reżyserka, czy reżyserowie gry. Nie, to jest właśnie ten gość, który decyduje o pieniądzach i o produkcie. On ustala priorytety, które następnie będą realizowane przez studio, które pracuje nad grą. Ale te priorytety wychodzą od tego, kto kładzie pieniądze na stole. Ten, kto ma pomnażać wartość dla akcjonariuszy i maksymalizować wartość korporacji, firmy. I o nich mówi Michael Douse. To są ci, którzy są tymi kapitanami statku, faktycznymi. To są ci, którzy powinni zostać wyrzuceni ze statku. Ale tak się nie dzieje i tak się nie będzie działo, bo proces produkcji gier, szczególnie tych AAA i wielkich franczyz, dużych IP już rozpoznawalnych, sprawia, że gry nie będą tańsze, <laughs> będą droższe. Kiedy wyjdzie GTA 6, poprzeczka zostanie postawiona jeszcze wyżej, więc to ryzyko, ta presja będzie jeszcze większa. I ludzie, którzy po prostu podejmują głupie decyzje, którzy naprawdę, wiecie, zajmowałem się i wciąż zajmuję się zarządzaniem i od strony teoretycznej, i praktycznej, którzy są liderami organizacji i ich zdanie jest prikazem, jest obowiązujące, a również kultura, którą narzucają, staje się kulturą organizacyjną. Są jednocześnie tymi, którzy nie ponoszą konsekwencji porażek, które wynikają z ich decyzyjności albo czasem niedecyzyjności, czyli niereagowania we właściwy sposób, we właściwym momencie, bo jest taka bardzo fajna zasada zarządzania, że najlepsi menedżerowie to nie ci, którzy nie popełniają błędów, bo zrobiono naprawdę masę badań, które pokazały, że nawet najlepsi menedżerowie podejmują 50 do 50% decyzji złych do dobrych. Najlepsi menedżerowie to ci, którzy podjęli złą decyzję, ale bardzo szybko potrafią zareagować, kiedy ta zła decyzja została podjęta i podejmują środki zaradcze, żeby to wyprostować. I bardzo często w takich sytuacjach podejmuje się złą decyzję, ale chce się wierzyć, bo takie są tak zwane mapy mentalne menedżerów, że przywiązują się do decyzji, które podjęli i uważają, nie, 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 to już moja inwestycja jest, a nie, to nie mogą być koszty utopione, to musi być moja inwestycja i to na pewno jest dobre. I wmawiają sobie, że to jest dobra decyzja i po 2 latach stwierdzają, jasna cholera, może ludzie tego nie kupią, bo rynek już został nasycony danym gatunkiem, danym produktem, danym tytułem i za późno dokonują tej zmiany i proces produkcji przedłuża się o rok, o 2 lata, koszty rosną i potem, kiedy spojrzy się na wynik finansowy i kiedy widzi się, ile sprzedało się kopii gry, stwierdzają, no nie pokryje to naszych kosztów, jesteśmy stratni, teraz musimy redukować te koszty, trzeba restrukturyzować, czyli wyrzucić ludzi z firmy. W efekcie sprawić, że będzie jeszcze niższe morale w pracy nad Mass Effectem i jeszcze większa presja, bo teraz już wszystko, jeżeli chodzi o los BioWare, spoczywa właśnie na tytule, jakim jest Mass Effect 5 i niewiele wskazuje na to, że ta gra się uda, bo pracuje nad tym znacznie mniejszy team, to jest 100 osób na naprawdę duży tytuł i to dość przykre, że predyktorem tego, co się stanie z tą grą, może być właśnie to, co wydarzyło się wcześniej, ale warto się zastanowić nad tym, dlaczego to się wydarzyło i Chyba nie jestem jedyny, który stawia tezę, że to nie ci ludzie, którzy zostali zwolnieni, to nie ci, o których myślimy, kiedy widzimy słabo napisany quest, kiedy widzimy tę żałosną sprawę zaimków i robienia pompek. To nie ci, którzy sprawili, że twarze dziwnie się poruszają bohaterów, kiedy wymawiają swoje dość słabe kwestie dialogowe. To nie oni. Naprawdę to nie oni ponoszą winę za to, że zostali zwolnieni. To oni ponieśli konsekwencje decyzji, które podjął ktoś inny, które są znacznie bardziej bolesne niż gracze, którzy utyskują na grę, która kosztowała 3 stówki. Warto się na tym zastanowić, warto o tym pamiętać i warto o tym myśleć, bo powinna być jakaś presja ze strony graczy na tych, którzy nie ponoszą konsekwencji za to, że dostajemy chujowe gry i za to, że płacą za to ludzie, którzy po prostu wykonywali swoją pracę. To był mój take, czekam na wasze komentarze i sprawdźcie inne polecane przeze mnie filmy.